Siema, z tej strony dommanu, a to jest pierwszy odcinek Tanie, ale dobre z FIFA siedemnaście, w którym przygotowałem dla was skromną, jednakże uzasadnioną hybrydę wyłącznie z dwóch lig. Klasycznie link do składu i pełnej charakterystyki zawodników znajdziecie w opisie tego filmiku. Od dnia premiery FIFA siedemnaście minęło zaledwie kilka dni. Ceny wszystkich kart są wciąż wysokie i bardzo niestabilne. Oczywiście jak co roku najsolidniejszy skład oceniony w okolicach osiemdziesięciu najprościej jest złożyć wyłącznie z ligi angielskiej. Jednakże jak zwykle na starcie nawet karty piłkarzy takich jak Bailly, Walker czy Bellerin kosztują kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt tysięcy. Karty tych zawodników i tak niebawem stanieją, więc po prostu obecnie moim zdaniem nie są warte swojej ceny. Za to sytuacja o wiele lepiej wygląda w lidze włoskiej. Gdyby Koulibaly i Perez grali w Premier League, zapewne również zapłacić trzeba by było za nich majątek, ale na nasze szczęście grają oni we Włoszech i kosztują zaledwie kilka tysięcy monet, a są również bardzo solidnymi zawodnikami. Także stąd zrodziła się ta prosta hybryda. Atak i pomoc tworzą piłkarze z Premier League, zaś obrona i bramkarz to przedstawiciele Serie A. Dzięki temu kosztuje ona mniej niż czterdzieści tysięcy na Xboxie i około pięćdziesiąt tysięcy na PlayStation i w mojej opinii jest warta swojej ceny. Oczywiście drużyna oparta jest na drugiej formacji cztery trzy trzy. Póki co dalej zdaje się to być jedno z najlepszych ustawień. Testowałem już wiele formacji w rozmaitych trybach gry online i offline i to właśnie ustawienie z jednym napastnikiem, skrzydłowymi i defensywnym pomocnikiem daje na razie prawdopodobnie najwięcej możliwości. Oczywiście na tym etapie warto też już powoli zapoznawać się ze schematami gry, by z każdej sytuacji na boisku wycisnąć jak najwięcej i dostaję od was dużo wiadomości z pytaniami, kiedy zacznę wrzucać poradniki z serii Nauka Gry, która rok temu bardzo dobrze się przyjęła i pomogła wielu graczom. Więc nie martwcie się, bo z poradnikami do nowej FIFA siedemnaście wystartujemy już w tym tygodniu. Myślę, że przez najbliższe dwa miesiące przejrzymy ją na wylot. Od wykończenia w polu karnym po grę w obronie będziemy wiedzieć o tej grze wszystko. A póki co wiem tyle, że skład, który na dzisiaj dla was przygotowałem, spisuje się ekstremalnie dobrze w obronie. Ta defensywa ma wszystko: tempo, siłę, wzrost, genialnie ze sobą współpracuje, a ponadto, na co od zawsze zwracałem uwagę, jest świetnie wspierana przez wszystkich trzech środkowych pomocników, wśród których najbardziej wyróżnia się Emre Can. Karta Niemca to prawdziwa niespodzianka dla graczy. Emre Can ma szybkość biegu ocenioną na siedemdziesiąt dziewięć, do tego osiemdziesiąt trzy siły, przechwyty i odbiory notowane na osiemdziesiąt jeden oraz osiemdziesiąt, a ponadto zawodnik The Reds mierzy aż sto osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu i ma całkiem przyzwoite pracowitości, średnią w obronie i średnią w ataku. Jakby tego było mało, jego dribbling oceniony jest aż na siedemdziesiąt osiem, więc nie jest to typowy siłowy zamuł z refleksem porównywalnym do tego, jakim raczy nas przeglądarka Internet Explorer. Niemiec jest po prostu zwinny i to widać na pierwszy rzut oka. Natomiast niektórzy mieli wątpliwości co do użyteczności w tym roku Roberto Pereiry, który w FIFA szesnaście był geniuszem i odnajdował się w każdym składzie Serie A.
Zaś obecnie jego atrybuty fizyczne, dribbling i strzały zostały nieco obniżone. Najbardziej ucierpiała ta ostatnia umiejętność i wynosi teraz tylko sześćdziesiąt sześć. Może to wyglądać nieprzyzwoicie, ale w samej grze Argentyńczyk nie zmienił się zbytnio względem FIFA szesnaście. Dalej jest szybki, zwinny i ma cztery gwiazdki sztuczek, więc w środku pola jest trudnym zawodnikiem do ogrania. Zupełnie tak samo jak Jordan Henderson. W ataku nie mogło zabraknąć przede wszystkim Depaya. Jak Holender gra w rzeczywistości, wszyscy wiemy, ale w FIFA jego umiejętności stoją dalej na świetnym poziomie. dziewięćdziesiąt tempa, siła strzału oceniona na osiemdziesiąt osiem, cztery gwiazdki sztuczek, rzuty wolne wynoszące dziewięćdziesiąt, siła oceniona na osiemdziesiąt i wiele, wiele więcej. Depay odnajduje się w FIFA siedemnaście i to jest zawodnik, który robi prawdziwą różnicę na murawie już od startu. Prawoskrzydłowy Feghouli prezentuje się nieco słabiej od niego, ale na tym etapie jest jak najbardziej warty swojej ceny i również potrafi zmasakrować niejednego bolca. Natomiast na pozycji napastnika chętnie zobaczyłbym w tym składzie Remiego, ale Francuz kosztuje obecnie zdecydowanie zbyt dużo, dlatego mamy tańszą alternatywę Origiego, który mimo że nie dostał wysokiego upgrade'u umiejętności, to mocno zmienił się w samej grze względem FIFA szesnaście. Przede wszystkim jego siła wzrosła aż o dziesięć i wynosi teraz osiemdziesiąt dwa, a jak wiemy, jest to ważna statystyka w FIFA siedemnaście. Ponadto Belg ma przyspieszenie ocenione nieco wyżej od szybkości biegu, przez co zdaje się być naprawdę szybki, a do tego wysoką pracowitość w ataku i średnią w obronie. No i oczywiście cztery gwiazdki sztuczek i aż sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu. Tego piłkarza jak najbardziej polecam do tanich składów, zresztą zewsząd dochodzą mnie słuchy, że Origi jest świetny. Jeśli on tak dalej będzie masakrować, to prawdopodobnie oficjalnie dołączy do wąskiego grona rzeźników. W każdym razie tak oceniam dzisiejszy inauguracyjny składzik i na koniec podam do niego wytyczne, jakich używałem. Tą drużyną można grać z kontry, jak i w ataku pozycyjnym, ponadto daje ona radę na stylu defensywnym, jak i ofensywnym. Pierwszy skład tani, ale dobry, jaki zrobiłem w FIFA szesnaście, był świetny przez cały rok. Jedynie bramkarz tej drużyny później mi trochę podpadł, ale mam nadzieję, że w tym roku będzie jeszcze lepiej i kiedy wrócimy do tego składu za kilka miesięcy, to okaże się, że wciąż można nim masakrować większość graczy. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!